Proszę Państwa, teraz pamiętam piosenkę o Michnowie. Jak Niemcy, jak Niemcy przyjechali, a tam byli partyzanci i spalili całą wieś. Więc to brzmi tak. W Michnowie, w Michnowie stał się katy w tobie, a ja nieszczęśliwy, co chodzę po tobie. Tyś wioska pod lasem, ojczyzna żołnierzy, niech każden popatrzy, co tam trupów leży. Chodzą partyzanci po wiosce Michnowie, żandarmy obstawiły sprawie klęskę tobie. Już się wioska pali, dymy w górę walą, a matki z dziećmi w stodołach się palą. Jedna młoda matka z syneczkiem na ręku klęczy przed żandarmem, daruj życie dziecku. Gdy te słowa mówi, bagnet w niego wbija, a zemdloną matkę piersiami nakrywa. Och, synku, synku, dziś masz trzy miesiące, giniesz razem z matką przez niemieckie ręce. Och, synku, synku, dziś masz trzy miesiące, giniesz razem z matką przez niemieckie ręce. A gdy tam pójdziesz przez michnowskie niwy, to tam zobaczysz spalone kominy. Na spalonym placu siedzi ptaszek polny i śpiewa piosenkę niby żebrak rolny. Na spalonym placu siedzi ptaszek polny i nuci piosenkę niby żebrak rolny. Dziękuję.